Witam, tu Tomek. Krótki dzisiaj test sprzętu z Ali i nie tylko. Dzisiaj przetestujemy SeaKnight Falcon na lokalnych stawach, na których woda jest przebłyszczona. Jest dosyć mało dużego szczupaka, ale jest. Jest za to bardzo dużo takiego szczupaczka między 35 a 50. Głębokość około, w tym miejscu około 2 metrów. Jesteśmy ponownie. Jak tutaj widzimy Falcon 7.2, wędka Jackson 10.35, też chiński. Ha, pierwszy rzut, ale porażka. Po pierwszej nieudanej próbie, próba numer 2. Odszczeliłem Westina. Szkoda, ale pan ktoś tam w sklepie się ucieszy. Ustawiony na trójkę. Hamulec tu dosyć luźno. Zobaczymy, jak to lata. Jak teraz też. Falcon jest bardzo lekkim multiplikatorem. No, powiem Wam, że bardzo fajnie to poleciało na plecionce 0, jak dobrze pamiętam, 18. Trochę tak słychać łożyska, ale myślę, że to taka jego sztuka. Na trójeczce leci bardzo. O, zobaczcie. O, zeszła mi cała plecionka do podkładu. To już końcóweczka była. I się zatrzymał. Całkiem mi się to zaczyna podobać. Jak to by powiedzieć, Shimano DC. <laughs> Kręci się i rzucimy jeszcze raz. O, branie. No proszę. Jeszcze rybkę mi się udało złowić. Całkowicie niespodziewane. Jest coś małego. Mały szczupaczek. No proszę. Pokaż się, olbrzymie. O, może nie taki mały. Jest wariat. O, jak hamulec dosyć mocny tu jest. Nie, mały wariat. Jest mały wariat na cykadę z Ali. No. Zobaczymy, jak ten hamulec tu pracuje. No, na razie nie chce się puścić. Rybka z podnóżek. No. O, hamulec zaczął puszczać. Mały wariat. Nawet się nie spodziewałem, że coś złowię. Ciekawe, czy się nagrywa. Chodź, wariacie. Tak jak mówiłem, tutaj przeważnie szczupaki się łowi rozmiarów poniżej, chociaż też miałem tu 90, 70, prawdopodobnie metrówkę spod rąk, która mi uciekła. Szczupak bardzo waleczny.
Zaraz się wypnie sam, coś mi się wydaje. Bardzo delikatnie zapięty. Maleństwo. Maleństwo około 45-50. No i wariacie. Mamy szczupaczka. Idź po mamusie. Popłynął sobie. No, to drugi rzut testowy. Może będzie następna ryba. Rzucamy znowu, bez trzymania. Ustawienie na trójkę. Przynęta opada delikatnie, jak to w kaście ma być. Rzucamy. Nie trzymam w ogóle. No zobaczcie. Dosyć daleko, myślę, że około 50 metrów. A może przesadziłem 45. I bez hamowania. Czyli raczej już czystością pracy, płynnością pracy raczej castinga już bije. Ma jakiś właśnie tam system antysplątaniowy, antyodszczeliniowy, odszczeliniowy, dobrze tak się mówi, odstrzeleniowy przynęty. Chociaż ten pierwszy, nie wiem, chyba z jakiegoś czynnika za pierwszym razem nie zadziałał. No dobra, damy teraz trójki. Tu jest miarka, to jest przed trójką na dwójkę. Hamulec dociskowy zostawiamy tak samo. Zobaczymy, czy się coś zmieni. Cykada waży około 10 gramów. No zobaczcie. Pełne zaskoczenie. Przy multiplikatorze za 100 zł. Multiplikator ten jest naprawdę konkretny. Z tego co widzę. Do lekkich przynęt. No zresztą było widać w drugim, teraz dam na jedynkę. Zobaczymy, już pewnie będzie jakaś broda. No ale dobra, na półtora damy. Do odważnych świat należy, nie? No o dziwo jeszcze nie ma brody. Długość rzutu wydłużyła się co najmniej o 10 metrów. Pełen szok. Myślę, że ta jedyneczka to jest to minimum, ale ta długość rzutów jest zdecydowanie zadowalająca. Jeszcze Wam pokażę przynęta. Przynęta z Ali, bardzo łowna. Złowiła mi wiele takich szczupaków, ma czerwone oczy. Nie pamiętam nazwy, nie pamiętam sklepu. Kilka zerwałem, ale ogólnie koszt około 3,50 zł. Pracuje świetnie, to jest guma tutaj. W środku jest jakiś metal. Pracuje jak cykada. Dobra, zobaczmy teraz, jak rzuca obrotówkami. To jest też bardzo, ta cykada leci z dosyć lotną przynętą.
A zobaczymy obrotówki. Tu jest na przykład ta sama cykada, tylko czarna, takie same oko ma, tylko niestety ten kolor u mnie jest dużo lepszy. Zobaczmy sobie blaszkę Orion 3 z Ali. Zobaczymy. I damy sobie tu na początek na 2,5. 2,5 powiedzmy. No proszę. Nawet leci. O, niepotrzebnie trzymałem palcem, ale to przyzwyczajenie do... Kołowrotek bardzo przyjemny, bardzo taki dosyć niewielki jest. Ja mam jakoś wielkiej ręki, ale znowuż małej nie mam. Lekki przede wszystkim. Nie wiem jak żywotność, więc raczej to będzie łowiony na niego do 30 gramów. Myślę, że z tą gramaturą sobie spokojnie poradzi. Dajmy ten hamulec teraz na jedynkę. O! Już jest brudka. Niestety jedynka to jest zły pomysł, ale z dwójką sobie całkiem, całkiem fajnie poradził. Dobra, dajmy sobie teraz tutaj jedynka odpada, czyli dajmy sobie, przeskoczmy od razu na trójkę i zejdziemy potem do dwójki. Nie wiem, gdzie spadło, bo patrzyłem, czy się robi broda, czy nie. No broda się nie zrobiła, ale myślę, że jak dam na dwójkę, to już broda będzie. Nie no, przerzut jest około 30 metrów. To jeszcze teraz drugą rybkę złowimy w tym miejscu, to już będzie w ogóle wesoło. To jest jedno z głębszych miejsc na tym stawie. Tu pomiędzy tymi właśnie pozostałościami po pomostach kręcą się duże mamuchy. Kilka ich tu jest. Dobra, teraz sobie damy na dwójeczkę, ale już będziemy uważać. Jedynka do obrotówki numer 3 się nie nadaje. No, rzut się wydłużył. Brody jako takiej nie ma, chociaż to był taki rzut bardziej asekuracyjny, płynny. Ale już paluchem można nawet do 1,5. Miłe zaskoczenie. Miłe zaskoczenie lotności, płynności pracy tego małego wariata. Hamulec ma świetny hamulec walki też jest bardzo mocny, więc serdecznie polecam. Oj, oj, oj. Oj, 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 co tu się stało? Nie wyregulowało. Ale to raczej wina jest plecionki. A właściwie jej końcówki. W sensie małej ilości. Wyregulujemy teraz sobie. Blaszka była dużo lżejsza, to opada bardzo szybko.
Teraz nawet za wolno. No, szczerze Wam powiem, że dokładność no, leci teraz na dwójce. Przyzwoicie. Dwójka czy trójka? Dwójka. Bardzo przyzwoicie, aż widać podkładową plecionkę. Czyli tu jest jakieś 30-40 metrów. Teraz drugą rybkę poprosimy. Ale już, ale to nic. Zobaczymy jeszcze jeden rzut. Znowu bez. Całkiem przyzwoicie. Teraz bliżej pali. Jestem bardzo zadowolony z tego kołowrotka po pierwszych testach. Nie wiem jak z trwałością, no ale już ochrzczony. Wczoraj przyszedł, dzisiaj test.